Kandydat na kandydata, marszałek Sejmu Bronisław Komorowski odwiedził dziś śląskich samorządowców. Pretekstem do wizyty jest dwudziestolecie istnienia samorządów, ale marszałek nie kryje, że stara się również zyskać przychylność śląskich członków Platformy Obywatelskiej w partyjnych prawyborach. Przed wyborami samorządowymi wspierał śląskich działaczy, teraz sam liczy na wsparcie.
Liczę w jakiejś mierze na rewanż, nie będę tego ukrywał, ale rewanż polegający na tym, że y, y, jeśli Platforma Obywatelska zadecyduje o wskazaniu mojej osoby jako kandydata na prezydenta, to w sposób naturalny będzie, będą związane przez bliskość terminów wybory prezydenckie i samorządowe w jedno wielkie w sumie wydarzenie, rozdzielone jakimiś, prawda, paroma tygodniami, ale jednak. Więc oczywiście sukces Platformy Obywatelskiej w wyborach prezydenckich będzie miał istotne znaczenie z punktu widzenia przebiegu także i tej kampanii w wymiarze lokalnym.
W południe marszałek Sejmu odwiedził Bytom, po południu Katowice. Tu odebrał od dąbrowskich członków Platformy reprodukcję obrazu Wojciecha Kossaka Piłsudski na kasztance. Obraz zdaniem ofiarodawców ma symbolizować zwycięstwo Komorowskiego w prawyborach.